Witam serdecznie, z tej strony Fit Farmer. Zachęcam do subskrypcji kanału, kliknięcia dzwoneczka, niech się rozwija. A my dzisiaj pokażę wam sobie naszą nowy płotek. Przespawaliśmy sobie płot, jest świeżo przespawany i uzyskaliśmy w sumie 30 cm różnicy. Wcześniej barierki były osadzone za murkiem, teraz są osadzone tutaj na tej linii. Tak to sobie wygląda. I co to dało? No dało to tyle, że te 30 cm przesunęło się i krowy teraz mają więcej miejsca z tyłu. Tak to sobie wygląda. Miejsce jest szerokie, można ładnie pchać. Krowy jak wejdą sobie jeszcze tam głębiej do żarcia, jak to mówią, no to wtedy już w ogóle klasa, nie? Ja dzisiaj biorę się za poważne zadanie, a mianowicie odkrywam drugą pryzmę kiszonki z kukurydzy, ponieważ ostatnią pryzmę, którą żeśmy odkrywali, no to skończyła się, praktycznie już jest jej koniec, został tam ostatni transport i za chwilę przejdziemy sobie do podsumowania. O! Raz. Biorę Ursusiwo i sobie pojadę na pryzmę, którą przed chwilą jeden z pracowników odkrył widłami baloty, a ja będę sobie ładował kukurydzę. Więc bierzemy się Ursus 12-14 z turbiną. Ole, tu fotel, o matko. Panie Łukaszu, ja bym prosił odjechać tylko tymi sprzętami. Czy my damy radę tu zawrócić? Zobaczymy. Chyba damy radę. Zaczynamy wywozić obornik, powiem wam szczerze, bo nie mieścimy się na płycie za cholerę. Szyba czyściutka, bardzo przepraszam, że taka jest, ale taka jest. Nic nie zrobimy. A my sobie lecimy na pryzmę, którą rozryły dziki. Niestety dziadowskie dziki rozryły nam całą pryzmę. Wygląda jak pobojowisko. Co zrobić? Nic nie poradzimy.
I zajeżdżamy. Dobra, Ursusiwo tu już zostaje, ja sobie zaraz przyjdę, przyczepki ładnie stoją, a teraz patrzcie, co tu się wydarzyło. No i to jest ta pryzma, o której ja mówiłem, kochani. Pryzma, która była przykryta ładnie ziemią, pryzma, która była przykryta dwoma warstwami folii. Jedyny jaki plus jest, to jest to, że ta pryzma jest soczyściutka i jest piękna. Z wierzchu wiadomo, że jest, z wierzchu wiadomo, ale pod spodem jest taki zapach, jest kurde piękna. Boki nawet się tak mocno nie popsuły, ponieważ była przykryta dwoma warstwami. My sobie idziemy z powrotem na podwórze, idziemy po ładowarkę i będziemy ładować te dwie przyczepy, a co? Nie będziemy się pierdzielić w tańcu. Idę po ładowarkę. Dzisiaj też będę odkrywał siano kiszonkę. Kukurydza, jak widzicie, tutaj zaczyna już wschodzić. Pierwsze jakieś tam wychodzą, no bo na tym polu było ostatnie siane. Ta kukurydza tutaj była cała siana i ta. My sobie lecimy po ładowarencję i naładujemy zaraz kukurydzę. I nie ma zmiłuj. Co tu dużo gadać. Trochę żeśmy wyrównali ten teren, bo tutaj był już Saigon, przejechaliśmy agregatem, trochę fadromą, nasypaliśmy ziemi. Trochę ten tutaj teren się zrekultywował, ta droga się zrobiła normalna, no bo wiadomo, jest brak wody, nie? Tak jak wszędzie zaczyna się robić susza. Zaczyna się, zaznaczam, bo jeszcze nie ma, ale no tak wszystkie przesłanki na to mówią, że niestety będzie lipa. My już jesteśmy sobie ładnie na miejscu i lecimy z ładowaniem. Dwie przyczepy i tak na 2 dni mi starczają. Aczkolwiek stado się trochę rozjadło. Zmieniliśmy dawki paszowe, bo zrobiliśmy korekty wielu rzeczy i powiem wam szczerze, że wyszło to na dobre. Dobra, ja się biorę, muszę trochę tej folii wyciąć, bo ona mnie wkurza i to mnie denerwuje, więc bierzemy nóż i idziemy. Bierzemy nóż i idziemy, bo to dziadostwo mnie wykończy. Muszę trochę to wyciąć, zobaczymy w ogóle, czy się będzie dało, bo to jest tak poryte wszystko. Ja wam powiem, że wczoraj próbowałem tu wejść, to tylko ładowarką mogłem odgonić. Zobaczcie to. Tu wszystko poryte, tam z drugiej strony też, tu boki całe, wszystko jest.
Postaramy się to odkryć, zobaczymy, czy to w ogóle się będzie dało. O kurwa. To waży, no. Ale damy radę. Pierwszą warstwę odgarniemy. Trochę tak. Nie, nie będę się męczył. Po co mam się męczyć, skoro i tak, i tak dziki to wszystko poryły. Ja teraz palcami to sobie mogę w dupie pogrzebać. Niestety. Niestety. Dzikusy nas zaatakowały w tym roku i lipa. Folię się tak zerwie i będzie ok.
Została ostatnia łyżka do załadowania. Pan Marek jak zwykle przyjedzie sobie po kukurydzę. Ja też bym mógł, ale pracują u mnie ludzie, no to nie mają pracy. Ja bym mógł sam to zrobić, ale pan Marek se przyjdzie, będzie miał chłop pół godziny robotki, przyjdzie, wysypie, wróci i gra muzyka. Druga pryzma została otwarta, więc podsumowanie. Pierwsza pryzma, która nie była w ogóle okryta, wyszła tragicznie, zepsute było ponad 100 ton towaru, ale przyjaciele, 100 ton towaru 2,5 hektara. Dla nas liczba kompletnie nieznacząca. Kompletnie. Nawet jakby to było 5 hektarów, to nie ma kompletnie znaczenia. Druga pryzma już jest soczysta, zebrana była w dobrym terminie, ponieważ ta była zbierana pierwsza, więc jest mokrutka, suchej masy jest tak jak powinno być, jeszcze też ją będę badał. Niestety dziki ją poryły, no tak to czasami bywa. Ja bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek, zachęcam do subskrypcji i niedługo napędzamy, bo jest cała linia filmów już. Niedługo będzie tyle filmów, że się nie wyrobicie z oglądaniem. Pozdrawiam.